Radio Rekord F M.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Kościelniak, witam bardzo serdecznie w porannej rozmowie Radia Rekord i Telewizji Dami. Ze mną w studiu jest pan Andrzej Kosztowniak, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie pośle, na początek chciałbym pana zapytać o sytuację z ubiegłego tygodnia i głos, pewne głosowanie w Sejmie. Ehm, opozycja zarzuca panu złamanie prawa, bo po pierwszym głosowaniu nad jedną z ustaw, nad przyjęciem projektu jednej z ustaw był wynik szesnaście do szesnastu. Pan potem zarządził po drugie głosowanie, które Prawo i Sprawiedliwość wygrało. No i pojawiły się komentarze, że znów to łamanie prawa, że Prawo i Sprawiedliwość robi co chce. Jak to było, panie pośle?
Było to tak, że rzeczywiście po remisowym wyniku trzeba było przeprowadzić głosowanie zgodnie z artykułem bodajże, teraz spróbuję sobie przypomnieć, czterdzieści trzy ustęp dwa regulaminu Sejmu.
No ja tylko, ja tylko, ja tylko uzupełnię, bo zapomniałem powiedzieć, że pan, na pana ta cała krytyka się wylała, bo jest pan przewodniczącym Komisji Finansów, Sejmowej Komisji Finansów Publicznych, więc pan tutaj podejmował decyzję.
Tak, ale rzeczywiście podejmowałem taką decyzję w oparciu o regulamin i o to, co prawnicy, którzy pracują z nami w biurze legislacyjnym, twierdzą, ale czytając w ogóle zapis artykułu czterdziestego trzeciego ustęp dwa, jak dobrze pamiętam, regulaminu Sejmu, musimy dokonać rozstrzygnięcia. Rozstrzygnięcie może być, panie redaktorze, szanowni państwo, poprzez podjęcie trzech decyzji: albo odrzucenie projektu ustawy w całości, albo przyjęcie projektu ustawy bez poprawek, albo przyjęcia projektu z poprawkami. Są tylko trzy takie możliwości.
A czy remis nie oznacza automatycznie odrzucenia?
Nie, nie oznacza odrzucenia, tak twierdzą nie tylko legislatorzy, ale tak również wygląda z pragmatyki sejmowej wielu, wielu lat. Więc ja myślę, panie redaktorze, no, aż się przestraszyłem, że pan powiedział, gdzieś złamałem prawo. Mówię, nie przypominam sobie. Nie, tutaj nie ma mowy.
Czy ja nie twierdzę, że pan złamał? To są głosy oczywiście posłów opozycji.
Nie, opozycja. Opozycja bardzo dużo, opozycja bardzo dużo mówi, niestety nic konstruktywnego.
Mhm. Panie pośle, Radosław Fogiel, poseł z naszej ziemi radomskiej, w piątek został, w zasadzie sam się ogłosił, że będzie szefem jednej z sejmowych komisji dotyczących współpracy z zagranicą, jednocześnie tym samym rezygnuje z funkcji Rzecznika Prawa i Sprawiedliwości. Pana zdaniem to jest kolejne wyróżnienie dla posła z naszego regionu, czy, czy w jakichś innych kategoriach by pan to rozpatrywał?
To jest bardzo duże wyróżnienie dla Radosława Fogla i mam nadzieję, że to jest, zresztą kiedyś to powiedziałem Radkowi, że mam nadzieję, że to jest duży krok w jego karierze politycznej, społecznej. Myślę, że ma do osiągnięcia pewien cel, który, który osiągnie w ciągu najbliższego czasu, czego mu bardzo mocno życzę. Zresztą uważam, że byłby bardzo dobrą osobą na tym stanowisku.
Na stanowisku?
Jak się, jak się to zdarzy, będziemy się cieszyć.
No, ale na stanowisku, nie wiem, prezydenta Radomia, czy, czy jakimś stanowisku państwowym, rządowym?
Nie, myślę o stanowisku państwowym.
Mhm. Minister?
Jak się dowiemy, panie redaktorze, będziemy się cieszyć.
To kiedy się dowiemy?
Radek, Radosław Fogiel jest świetnym znawcą polityki międzynarodowej, o tak bym powiedział, i żeby już zakończyć ten temat.
Mhm. No to coś czuję, że będzie jakaś posada w Ministerstwie Spraw Zagranicznych w takim razie. Ale to czekamy w takim, tak jak pan mówi. Panie, panie pośle, jak pan ocenia politykę informacyjną polskiego rządu w sprawie wybuchu pod polsko-ukraińską granicą, do którego doszło w minionym tygodniu? No bo tak naprawdę ten przekaz był no, opóźniony w stosunku do tego, co, co się wydarzyło. Tak naprawdę oficjalne informacje dostaliśmy dopiero kilka godzin po, po zdarzeniu. No a chociażby teraz ostatnio Andrzej Duda mówił, prezydent Andrzej Duda mówił o tym, że informacja o tym, że jest to rakieta, no pojawiła się wcześniej. Stąd też pytanie, dlaczego tak długo zwlekaliście z informowaniem mieszkańców o tym, co się dzieje? No bo pewnie doskonale sobie pan również zdaje sprawę, że no pojawiła się panika wśród społeczeństwa.
Tą, tą, tą politykę odbieram jako bardzo odpowiedzialną, bo też w sytuacjach takich, jak, z jaką mieliśmy miejsce, musimy mieć potwierdzone pewne informacje, a nie komunikować na zasadzie, że komuś się coś wydaje. I jeżeli nawet mamy pewność co do jednego zdarzenia, to trzeba zbadać kolejne po to, żeby właśnie nie siać paniki. I cieszę się zresztą za tą formę komunikacji, bardzo wysoko ona została oceniona przez struktury międzynarodowe, łącznie przez Stany Zjednoczone, więc to jest troszeczkę taki dysonans pomiędzy tym, co się w Polsce mówi, a tym, w jaki sposób nas odbierają. Nie można też siać paniki, przekazując być może nie do końca sprawdzone informacje, tak jak w przypadku tej dyskusji, czy to była rakieta ukraińska, czy to była rosyjska, i wtedy byśmy spekulowali. Ja wiem, że medium może na tym zależeć, ale to nie jest naprawdę potrzebne po to właśnie, o czym pan powiedział, a więc nie doprowadzania do sytuacji takiej spekulacji i obaw ludzi. Te informacje muszą być sprawdzone i przekazywane w stu procentach pewne.
Mhm. Coraz bliżej wyborów parlamentarnych, więc coraz więcej sondaży pojawia się w mediach. No i te sondaże głównie wskazują na to, że zwyciężycie w najbliższych wyborach. Co prawda są pojedyncze przypadki, że to prowadzenie tracicie na rzecz Koalicji Obywatelskiej. Natomiast moje pytanie jest takie, według większości tych sondaży nie macie większościowego rządu. Pytanie, z kim widziałby pan ewentualną koalicję? Bo na przykład chociażby rozmawiałem z Szymonem Hołownią w poprzednim tygodniu, który gościł u nas w studiu i mówił, że on sobie na przykład koalicji z Prawem i Sprawiedliwością nigdy w życiu nie wyobraża.
Nie, ja sobie wyobrażam jedną rzecz. Jesteśmy rok przed wyborami, panie redaktorze. Dynamika zmian w Polsce, ale na świecie jest tak duża, że dzisiaj w ogóle dyskusja na temat tego, kto wygra wybory, jaką stworzy koalicję, jest mocno przedwczesna. Dzisiaj zajmujemy się tym, aby ciężko pracować, aby obronić nasze państwo, bo to jest dzisiaj podstawą polityki Prawa i Sprawiedliwości. Doprowadzenie do tego, aby państwo polskie było bezpieczne, bo takie jest nasze zajęcie. Sondaże są ciekawe, ale myślę, że bardziej w sferze publicystycznej, jak tej realnej, politycznej.
Ciekawa i na pewno warta dyskusji jest natomiast kwestia przedsiębiorców. Wiemy, że coraz więcej firm e, zw-, zwłaszcza tych małych, e, kończy działalność lub też ją e, zawiesza. No i przedsiębiorcy alarmują, że ewentualna podwyżka zusu od przyszłego roku może być już takim gwoździem do trumny. Jest to już przesądzone, że ten ZUS od przyszłego roku wzrośnie, czy też jest na razie jeszcze pole do, do dyskusji?
Nie jest to przesądzone, niemniej jednak musimy mieć świadomość wszyscy, łącznie z przedsiębiorcami małymi, dużymi, nami politykami, ale również tymi, którzy pracują u tych przedsiębiorców, że przychodzi bardzo trudny czas. Nie tylko dla Polski i Europy w sferze bezpieczeństwa, ale też to, co się stało z jednej strony po COVID dziewiętnaście. Wiem, że nie chcemy tego pamiętać, ale skutki COVID dziewiętnaście w polskiej i europejskiej gospodarce będą przez długie, długie lata widziane i to, co się stało później po dwudziestego czwartego lutego tego roku, naznaczy sytuację społeczno-gospodarczą Europy, w tym Polski, też na długie lata. Będzie zdecydowanie gorzej, panie redaktorze, i to trzeba sobie też jasno powiedzieć i zdawać z tego sprawę. Tak dobrego czasu w Europie, jaki obserwowaliśmy i w Polsce w ostatnich kilku latach i takiej stop, takiego rozwoju nie będziemy w najbliższym czasie obserwować. To są czynniki, które są niestety niezależne od Polski, od polskiego rządu czy od polskiej opozycji.
No ale podnoszenie zusu jest już zależne od polskiego rządu.
No to, panie redaktorze, tak, tylko trzeba mieć świadomość tego, że my w najbliższym roku będziemy musieli wydać choćby w sferze budżetowej dziewięćdziesiąt siedem miliardów czterysta milionów złotych na obronę, bo też pytanie, co nam, jako tym, którzy płacą ZUS albo ci, którzy obsługują ten ZUS, choćby w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, przyjdzie w momencie, gdyby ktoś przyszedł i w taki sposób się zachował w stosunku do nas, jak na Ukrainie. My musimy za wszelką cenę doprowadzić do tego, żeby państwo polskie było bezpieczne, bo możemy się gorzej rozwijać, możemy być biedniejsi, ale ważne jest, żebyśmy to robili bezpiecznie. Jeżeli ktoś przyjdzie, nam zniszczy kraj, to będziemy odbudowywać go pokoleniami. To, co się będzie działo niestety na Ukrainie i tego też trzeba mieć świadomość. Więc dzisiaj mówimy o sytuacji trudnej i wykon- dokonywania trudnych wyborów. To nie jest czas dzisiaj prosperity i ktoś, kto zakłada, że ten czas będzie cały czas tak wyglądał, jest w błędzie.
No ale myślę, że dla przedsiębiorców to są bardzo gorzkie słowa.
Gorzkie dla nas wszystkich, panie redaktorze, bo żadne z nas na tym nie zyskuje.
Mhm. A co, panie pośle, z tarczami anty, antyputinowskimi czy antykryzysowymi, różnie to było nazywane, czy one będą obowiązywały również w przyszłym roku? Jest już taka dyskusja? Są jakieś może decyzje konkretnie podjęte?
Jest, jest, jest taka dyskusja, ale, ale choćby w przypadku obniżenia podatków V A T, myślę tutaj wprost i akcyzie, no mamy dzisiaj potężny problem z Komisją Europejską, która w posób, sposób jednoznacznie zakazuje nam tego, aby obniżenie choćby na paliwa o te piętnaście procent, na gaz, na energię elektryczną no, żeby zastosować tą obniżkę.
Czy od nowego roku może nas czekać gwałtowny wzrost cen?
Jeżeli tak, no już dzisiaj jesteśmy w sporym konflikcie z Unią Europejską i pytanie, jaką decyzję podejmiemy. Jeżeli podejmiemy decyzję po raz kolejny, że dbamy o interesy Polski, znowu wejdziemy w bardzo ostry konflikt z Unią Europejską, bo widać, że Unia Europejska będzie robiła wszystko, aby te ceny wzrosły. To jest paradoksalnie trochę zabrzmi, ale podniesienie podatku choćby na paliwo o piętnaście procent w stosunku do ceny, którą dzisiaj obserwujemy, bo ta relacja V A T u tak by wyglądała, no, spowoduje nic innego jak podniesienie również cen paliw o tak przynajmniej kilkanaście procent. Podobnie jest z gazem, podobnie jest z energią elektryczną i mnóstwem innych rzeczy, które znowuż determinują wzrost inflacji, myślę kilku, nawet kilku, a w niektórych obszarach nawet kilkunastuprocentowych, nie tylko dla Polski, ale dla dużej części Europy. Więc pytanie, w którą stronę idziemy. Boję się, że to się skończy kolejną potyczką z Unią Europejską, która będzie o rację stanu Polski, a nie o rację stanu jakiegoś urzędnika brukselskiego. Tu chodzi o to, żeby dzisiaj zatrzymać negatywne procesy gospodarcze, a Unia Europejska troszeczkę dzisiaj dziwnie do tego podchodzi, tak jakby jej samej zależało na tym, żeby nie zbijać inflacji w Europie.
Mhm. Panie pośle, na koniec tematy miejskie. Poznaliśmy bu- projekt budżetu miasta na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Jakby pan ocenił ten budżet? Bo prezydent mówi, że jest to budżet kryzysu, drożyzny, inflacji, generalnie ciężkie, ciężkie czasy.
Ciężkie czasy mamy z panem prezydentem Witkowskim i jeżeli choćbyśmy nawiązali do tego budżetu, ale myślę, że najpierw trzeba powiedzieć o tej propozycji podwyżek z jednej strony podatków, ale i również opłat lokalnych, które zaproponował pan prezydent, które będą oscylować tam wokół trzydziestu ośmiu milionów złotych. Ja nawet wczoraj rozmawiałem z radnymi PiSu i się zastanawiamy, jak się w tej całej sytuacji zachować, mając świadomość tego, że ta sytuacja jest bardzo trudna, ale ja użyję pewnego porównania. Dzisiejsza gospodarka finansowa naszego miasta wygląda jak dziurawe wiadro, w którym nie ma dna, panie redaktorze. Wygląda to trochę tak, ile byśmy wlali do tego wiadra w Radomiu, to i tak zostanie to przelane i zmarnowane.
Mówi pan na przykład o środkach rządowych?
Myślę nie o tylko o środkach rządowych, ale myślę o całej prowadzonej gospodarce finansowej. Ja przypomnę, panie redaktorze, w momencie, kiedy ja y, przestawałem być prezydentem, zadłużenie Radomia wynosiło około czterystu kilkunastu czy kilkudziesięciu milionów. Przez wszystkie kadencje samorządu Radosław Witkowski po przyszłym roku zostawi dziewięćset trzydzieści milionów zadłużenia. Ponad pół miliarda zadłuży nasze miasto. Co jest w naszym mieście robione?
Niewiele. Mieszkańcy mówią wprost, otwarty sposób. Niewiele jest robione. A jeżeli jest coś robione, to jest robione tak, jak w przypadku R C S-u, który miał kosztować sto dziesięć milionów, dzisiaj kosztuje dwieście pięćdziesiąt. Słyszymy od radnych, że prezydent przychodzi po kolejnych dwadzieścia parę milionów złotych na budowę tej inwestycji. Wygląda to trochę tak, jak w spółkach miejskich, które były wyprowadzane pieniądze, nie wiem, rewitalizacja bodajże milion osiemset czy prawie dwa miliony złotych, jak zatrzymani prezesi czy dyrektorzy w poszczególnych spółkach. Radom musi najpierw zmienić sposób zarządzania, a dopiero można podnosić podatki, bo podniesienie podatków w niektórych sytuacjach jest niezbędne. I wydaje się, że ten moment przychodzi w Radomiu, ale na pewno nie jest to metodą, żeby zabrać kilkadziesiąt milionów złotych z kieszeni radomian i po prostu je przepuścić, tak jak to wygląda w tym przypadku.
Czyli będziecie głosować,
Jeszcze raz, jeszcze raz panu powtórzę i państwu, dzisiaj zarządzanie finansami naszego miasta przez prezydenta, który odpowiada wprost za to, przypomina dziurawe wiadro. Ile byśmy tam nie wlali, to zostanie przelane i nic z tego nie ma poza tym, że zabierzemy kilkadziesiąt milionów złotych ludziom z ich portfeli.
czyli, czyli jaki wniosek po tym spotkaniu z radnymi? Będziecie na nie?
Ta decyzja jeszcze nie jest wypracowana. Radni cały czas dyskutują. Ja przede wszystkim i myślę, że radni, czy w ogóle mieszkańcy, bo to mówię jako teraz mieszkaniec mojego, naszego miasta. Nie mówię tego jako polityk. Ja oczekuję od prezydenta pokazania naprawy finansów naszego miasta i konkretnych działań z jego strony, a nie zatrudnianie drugiego, trzeciego, czwartego, piątego pełnomocnika albo dyrektora w jakiejś spółce, która później generuje koszty na poziomie dwustu pięćdziesięciu czy nie wiem, za chwilę być może dwustu siedemdziesięciu czy trzystu milionów złotych.
Mhm.
Bez żadnego umiaru i, przepraszam za takie określenie, może nieładne, bez żadnego pojęcia.
Mhm.
Wygląda to tak, jakby grupa bardzo przypadkowych osób dorwała się do rzeczy, które kompletnie je przerastają.
Panie pośle, czy y, ulica Wolanowska zamiast ulicy Warszawskiej to jest dobry pomysł pana zdaniem? I czy w ogóle są prawdziwe informacje, że można te pieniądze y, z jednej inwestycji, czyli z ulicy Warszawskiej, przenieść w ramach Polskiego Ładu na ulicę Wolanowską?
My namawialiśmy pana prezydenta, zanim wystartował z tym projektem, mając świadomość, że ulica Wolanowska w tamtym czasie, kiedy składał wniosek do Polskiego Ładu, miała być tańsza jak warszawska, o to, żeby składał. Widzieliśmy w tym szansę. Podjął inną decyzję zupełnie, przekładając te pieniądze na warszawską. Jakiś czas minął. Dzisiaj się okazuje, że prezydent się wycofuje. My będziemy starali się pomóc w tym, żeby te pieniądze były właściwie zagospodarowane, ale znowuż wrócę do sposobu zarządzania. Panie redaktorze, miała być warszawska, teraz jest odejście od tej warszawskiej. Może będzie, albo będziemy czarowani przez najbliższe miesiące znowu ulicą Wolanowską, a może ją się uda zrobić. A może ktoś w końcu pomyśli o wiadukcie na Żeromskiego, a może ktoś w końcu pomyśli o windzie za dwa miliony złotych do inwestycji wartej dwa miliardy. Jeszcze raz powtarzam rzecz przykrą dla naszego miasta. Nie chciałbym tego mówić, ale w sferze finansów przypomina to dziurawe wiadro, A w sferze zarządzania w ogóle miastem przypomina to przypadkowe grono osób, które znalazły się w miejscu i w czasie, który nie do końca ogarniają w sensie y, sprawczym.
Mhm. Panie pośle, na koniec dzisiaj, e, można powiedzieć, zaczynają się dla polskich kibiców Mistrzostwa e, Świata w Katarze. Dzisiaj mecz o siedemnastej z Meksykiem. Jaki wynik pan typuje?
Chciałbym, jak każdy Polak, trzy jeden, ale wiem, że nie będzie to łatwe.
Opty- optymistycznie.
Wiem, że nie będzie to łatwe.
Na pewno będziemy się cieszyć z każdego, z każdego zwycięstwa, bo...
Na pewno, na pewno. I tego zresztą chłopakom życzymy, bo w przypadku piłki nożnej no to jest szczyt, do którego w sumie chyba wyżej nie można wejść w sensie piłkarskim.
No i też piłka nożna łączy, łączy pokolenia, łączy politycznie.
Może Liga Mistrzów jest podobnym takim wyzwaniem.
To jest taka rzecz chyba, która...
Łączy nas wszystkich, bo to przede wszystkim piękny globalny sport.
Mhm, czyli trzy jeden.
Tak sobie życzymy, a zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No, zweryf- zweryfi- zweryfikujemy przy następnej...
trzy jeden dla Polski, o tak określmy, bo to może się różnie zdarzyć.
Ro- Dokładnie. W porządku, zweryfikujemy, czy miał pan dzisiaj dobrego yy, nosa. Andrzej Koszt...
To jest życzenie. Życzenie to nie jest nos, to jest życzenie bardziej.
Okej. Andrzej Kosztowniak, poseł Prawa i Sprawiedliwości, był dzisiaj moim państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, dziękuję Państwu.
Dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia już jutro.
Radio Rekord F M.